No moje drogie, ta stylówka to jest po prostu totalny hit. To jest po prostu jakieś, to jest stylowe, to jest kobiece, to jest bardzo, bardzo modowe, dziewczyny. Co ja przygotowałam Wam, dziewczyny, w tej stylizacji? Trenczyk, który jest krótkiej długości, kołnierz, tutaj dziewczyny dodatkowo jeszcze zapinane takim, o, gdybyście sobie chciały założyć, czarnym tutaj paseczkiem. Z tyłu dziewczyny, zobaczcie, co się tutaj dzieje, ta klapeczka z tyłu na pleckach. I dziewczyny rękaw. Rękaw, który jest długi, namarszczany. Tym dziewczyny znowu tutaj spinamy sobie, ile potrzebujemy, żeby ten rękawek nam się tutaj trzymał w nadgarstku. No i dziewczyny podwójne wiązanie. Oczywiście dziewczyny nie będziemy tego wsadzać tutaj w te dziurki, tylko wiążemy sobie tam, gdzie nam wygodnie. Ja Wam już to rozpinam, żebyście sobie zobaczyły, o co tutaj chodzi. O, po prostu dziewczyny, on jest tutaj luźniejszy i wiążemy się ile potrzebujemy w pasie. Oczywiście zapinany na guziczki. Co dziewczyny mam pod spód? Pod spód bardzo mi się w ogóle podobało, żeby to było zestawione z czernią, bo tu mamy czekoladę i te czarne dodatki. Golf dziewczyny z wiskozy, bardzo przyjemny, dopasowujący się do ciała, na długi rękaw i one pasują dziewczyny, te golfiki od XS-eczki do L-eczki. Do tego dziewczyny jeansy na bardzo wysoki stan, z bardzo długą nogawką, ale dziewczyny nogawka jest na surowo cięta, więc moje drogie, tniemy sobie te dżinsy po prostu do swojej wysokości, nie podwijamy, bo one nie są podwinięte, one są tak surowo zostawione. Bardzo ładnie tutaj dopasowane i rozchodzą się szeroką, długą nogawką w dół. No po prostu powiem Wam, stylizacja totalnie po prostu moja. Tu jest elegancko, tu jest wygodnie, tu jest i na wyjście, i na casual na co dzień. Po prostu cudowna stylówka. Dziewczyny, jeżeli chodzi o płaszcze, rozmiar uniwersalny pasuje od XS-ki, będzie pasował do L-ki, golfik rozmiar uniwersalny od XS-ki do L-ki, a spodnie dziewczyny w klasycznej rozmiarówce od XS do XL i powiedziałabym, że one wypadają punkt w rozmiar. Jak sobie dziewczyny składamy zamówienia na tą piękną stylówkę? No, jeżeli chodzi o jeansy, jeżeli chodzi o golfik, piszecie do mnie w wiadomościach prywatnych, a jeżeli chodzi o trenczyk, to macie go dostępnego w naszym sklepie online www.chicabutik.pl. Dziewczyny, złote dodatki i powiem Wam, stylizacja po prostu taka, że żadna kobieta nie przejdzie koło Was obojętnie, tylko każda się oglądnie. A pamiętajcie, że największym komentarzem dla nas pozytywnym jest, jak kobieta nam powie tutaj komplement.